Cześć!
Cześć, witajcie ponownie na naszym kanale. Dzisiaj zapraszamy Was na haul ubraniowy. Ostatnio dużo biegałyśmy po sklepach, robiłyśmy przegląd półek z ozdobami świątecznymi i właśnie między innymi byłyśmy w Pepco.
Tak jak wspomniała mama, rzeczywiście ostatnio nagrywałyśmy dla Was bardzo dużo ozdób świątecznych i ja już szczerze powiedziawszy stęskniłam się za nagrywaniem tego typu odcinków, bo takie dla Was lubię nagrywać najbardziej.
I właśnie w Pepco zwróciłyśmy uwagę na dział odzieżowy, a tak naprawdę zwróciłyśmy uwagę na swetry.
Rzeczywiście, jeśli chodzi o swetry, to Pepco w tym roku ma bardzo bogaty asortyment.
Chociaż i tak nie kupiłyśmy wszystkich, które chciałyśmy, bo już niestety były wyprzedane.
Także widocznie przypadły Wam do gustu i tym bardziej pomyślałyśmy, że no musimy nagrać ten odcinek.
Jeśli chodzi o te swetry, które chcemy Wam dzisiaj pokazać, to nie zwracałyśmy uwagi na skład, raczej wybierałyśmy takie, które nam podobały się wizualnie. No i zdecydowanie jest to odcinek dla pań, które lubią robić zakupy w Pepco. Jeśli taka tematyka Was interesuje, to zostańcie z nami.
Dzisiaj zacznę od swetra, który mam już na sobie i jest to sweter w kolorze pudrowego różu. Muszę Wam już na wstępie powiedzieć, że naprawdę jestem miło zaskoczona, bo jest on naprawdę bardzo miły. Pokażę Wam może z bliska, jak się prezentuje. Jeśli chodzi o sam fason, to ja mam go w rozmiarze M i jak widzicie, jest on luźny. Z tyłu prezentuje się tak, ale ja w nim naprawdę czuję się świetnie, ponieważ nie jest on taki bardzo oversize'owy, tylko właśnie taki delikatnie luźny. No mi ten krój jak najbardziej odpowiada. Jeśli chodzi o dekolt, to no nie mamy tu takiego typowego golfu, raczej powiedziałabym, że jest to taki półgolfik. Ogólnie jestem miło zaskoczona, ponieważ ja na co dzień no nie przepadam za różowymi rzeczami, a ten kolor, ten odcień różu naprawdę bardzo mi odpowiada. No i muszę Wam powiedzieć, że w tym sweterku czuję się świetnie. Jeśli chodzi o cenę, to kosztował on 50 zł.
Teraz sweter w bardzo uniwersalnej kolorystyce. Mam go w rozmiarze XL, ponieważ w moim rozmiarze był już niedostępny, czyli w rozmiarze L. I jak widzicie, w tym rozmiarze jest naprawdę szeroki. Z tyłu wygląda tak. Jeszcze pokażę Wam z bliska, jak się prezentuje. Jeśli chodzi o skład, to mamy tu w składzie akryl i poliamid. I tak naprawdę niewiele mam do powiedzenia, jeśli chodzi o ten sweter, ponieważ dopiero teraz zauważyłam, że wybrałam taki sam sweter, jak przed chwilą mierzyła Iwona, tylko w innym kolorze. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ponieważ jeśli w tamtym kolorze, czyli w pudrowym różu Wam się nie podobał, to jeszcze macie do wyboru właśnie w tej wersji kolorystycznej. I jeszcze dodam, że ten sweter kosztuje 50 zł. Mam na sobie sweter z golfem i muszę Wam powiedzieć, że ten sweter bardzo mi się spodobał. Ma przepiękną kolorystykę. Uważam, że połączenie właśnie tego jasnego koloru z beżem i czernią wygląda naprawdę świetnie. Pokażę Wam z bliska, jak się prezentuje.
Na co dzień noszę rozmiar L, ale akurat ten sweter mam w rozmiarze XXL, a to dlatego, że już się wyprzedał i dosłownie dorwałam ostatnią sztukę, ale myślę, że wcale nie jest na mnie za szeroki, wręcz bym powiedziała, że wygląda idealnie. Z tyłu prezentuje się tak. No może rękawy są ciut przydługie, ale ja i tak się w nim bardzo dobrze czuję. Ostatnio właśnie przeglądałam swetry na różnych stronach i rzucił mi się w oczy bardzo podobny sweter, wręcz identyczny i kosztował on 140 zł. I z początku myślałam, że może ma lepszy skład, ale nie, skład miał taki sam, to znaczy połączenie akrylu i poliestru. I tak jak już mówiłam, tamten kosztował 140 zł, a ten kosztuje 50 zł.
Kolejna propozycja z Pepco. Ostatnio biegając z mamą po sklepach właśnie w poszukiwaniu ozdób świątecznych, odwiedziłam również kilka sieciówek i tam było bardzo dużo tego typu sweterków. I gdy poszłam do Pepco i zobaczyłam tego typu właśnie sweterek, to stwierdziłam, że muszę Wam koniecznie go pokazać. Bardzo spodobało mi się w nim zestawienie kolorystyczne. No, uważam, że te kolory pięknie ze sobą współgrają. No i co najważniejsze, ja w tych kolorach czuję się bardzo dobrze. Pokażę Wam może z bliska jeszcze, jak wygląda. Mam na sobie, kochani, rozmiar M. No i uważam, że rozmiar jest idealny. Z tyłu prezentuje się tak. Jeśli chodzi o skład, no to niestety w składzie mamy akryl i poliester, ale muszę przyznać, że no wizualnie ten sweterek prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Jeśli chodzi o cenę, to kosztował on 60 zł.
Kolejny sweter w beżowym kolorze. Od razu zwrócił moją uwagę, ponieważ ja bardzo lubię beżowy kolor. Tak naprawdę to ten kolor przeważa w mojej szafie. Mamy tu dekolt, który prezentuje się tak. No ja muszę przyznać, że nie jestem miłośniczką właśnie takich dekoltów, ale myślę, że są panie, które w takim dekolcie czują się świetnie. Ten sweter mam w rozmiarze L i rozmiar L prezentuje się tak. Pokażę Wam z bliska, jak wygląda. Jeśli chodzi o skład, to mamy tu akryl i poliamid i ten sweter kosztuje 40 zł.
Jeśli szukacie cienkiego golfu, który świetnie Wam się sprawdzi, na przykład pod marynarki, to ja dzisiaj mam dla Was taką propozycję właśnie z Pepco. Wybrałam dla siebie golf w takim kolorze. No niestety w innych kolorach nie było już mojego rozmiaru, więc w sumie nie wybrałam, tylko byłam skazana na ten kolor. A widziałam, że był on również dostępny w takim pięknym, jasnym beżu. No szkoda, że nie było go w moim rozmiarze, ale ten kolor też jest bardzo ładny. Jeśli chodzi o sam krój, to on jest taki troszeczkę dłuższy, tylko ja sobie go tak podwinęłam. Z tyłu wygląda tak. Mam go w rozmiarze M i jeśli chodzi o rozmiar, to rozmiar jest wręcz idealny.
I pierwszą rzeczą, którą zauważyłam po założeniu tego sweterka, to że jest naprawdę bardzo miły w dotyku. Jest strasznie przyjemny dla ciała. Pokażę Wam z bliska. I pomyślałam, że no pewnie mamy tu jakiś bardzo dobry skład. Zerknęłam na metkę i przeczytałam, że mamy tu 100% akrylu. No zdziwiłam się, bo naprawdę jest tak przyjemny w dotyku. Ale później dojrzałam jeszcze taką naklejkę na swetrze. Pokażę Wam z bliska. Nie zagłębiałam się jakoś szczegółowo w ten temat, ale chodzi mniej więcej o to, że sweter wykonany jest z akrylu, który został poddany obróbce w taki sposób, żeby w dotyku przypominał kaszmir. No i muszę Wam powiedzieć, że rzeczywiście im się to udało, bo jest bardzo mięciutki, taki bardzo miły i tak jak już mówiłam, jest mega przyjemny dla ciała. A jeśli chodzi o cenę, to też nie jest ona jakoś bardzo wygórowana, ponieważ ten sweter kosztuje 30 zł.
Tym razem zdecydowanie cieńszy sweter w kolorze białym. Jest on naprawdę cieniutki, wręcz delikatnie prześwituje. Mam go w rozmiarze L i jak widzicie, ten zdecydowanie jest bardziej dopasowany do sylwetki. Jeśli chodzi o rękawy, to również są dopasowane. Ja często właśnie po taki cienki sweterek sięgam zimą. Po prostu lubię takie swetry nosić pod kurtki, bo mi jest wygodnie. Jeśli chodzi o skład, to w 80% wykonany on jest z wiskozy i kosztuje 35 zł.
Tym razem kardigan. Ja zdecydowałam się na kolor beżowy, ale jest on również dostępny w kolorze czerwonym. Jest on dość cienki, pokażę Wam może z bliska, jak się prezentuje. Tak naprawdę jedynym elementem ozdobnym są te złote guziki przy rękawach. No wyglądają one bardzo ładnie. Ja mam na sobie rozmiar M, tak wygląda z tyłu. Jeśli chodzi o cenę, to kosztuje on 40 zł. Co do składu, to mamy tu taką samą sytuację jak przy golfie, który pokazywałam Wam przed chwilą, czyli wykonany jest on w 100% z akrylu, który poddany jest obróbce w taki sposób, żeby w dotyku przypominał kaszmir. No i rzeczywiście tak jest. Ten kardigan jest również bardzo miły w dotyku, jest bardzo przyjemny dla ciała. Specjalnie tu nie odrywam tej naklejki, żebyście mogły zobaczyć, że rzeczywiście tak jest. Jeśli chodzi ogólnie o fason, to no muszę Wam powiedzieć, że nie do końca ten kardigan jest w moim guście, bo ja jednak wolę takie grubsze, nieco dłuższe niż ten, ale jeśli Wy lubicie takie cienkie, to ten na pewno przypadnie Wam do gustu.
Kolejny cienki sweter, tym razem w zielonej kolorystyce. Mam go w rozmiarze L i uważam, że rozmiar jest idealny. Jak widzicie, ten sweterek jest delikatnie asymetryczny. Przód mamy krótszy, tył nieco dłuższy. Dzięki właśnie temu, że ten sweter jest dłuższy, to będzie fajnie wyglądał do leginsów. Pokażę Wam z bliska, jak się prezentuje.
Jeśli chodzi o dekolt, to jak dla mnie też jest w porządku, a jeśli chodzi o skład, to mamy tu taką samą sytuację jak w przypadku sweterków, które przed chwilą pokazywała Iwona. Mamy tu tą naklejkę, czyli tak naprawdę o to chodzi, że akryl przypomina w dotyku kaszmir i rzeczywiście ten sweterek jest bardzo miły w dotyku i kosztuje 35 zł. Mam na sobie ostatnią rzecz w tym odcinku. Jest to ta sukienka w pięknym kolorze. Pokażę Wam z bliska, jak się prezentuje. Mamy tu dekolt z golfem. Jeśli chodzi o długość, to przy wzroście 164 cm sięga mi delikatnie za kolano. Są tu również rozcięcia po bokach. No myślę, że bardzo ładnie wygląda. Mam ją w rozmiarze 40 i myślę, że rozmiar jest idealny i całkiem przyzwoicie na mnie leży. Z tyłu wygląda tak. Na pewno zastanawiacie się, co mam tu naklejone, także pokażę Wam z bliska. I właśnie ta naklejka informuje nas o składzie, a w składzie mamy tu akryl, poliamid, poliester i 5% wełny z alpaki. Może to niewiele, ale jednak. I ta sukienka kosztuje 70 zł.
To już wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy przegląd z Pepco.
Mamy nadzieję, że znalazłyście tu coś dla siebie. Oczywiście, jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę.
Jeśli jesteście nowi na naszym kanale, to oczywiście zachęcamy Was do subskrybowania, a my się już dzisiaj z Wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Pa!